No i udało się wyruszyć. Jest godzina 8:55 i zdałem sobie sprawę, że mam hotel do 21 możliwość rezerwacji, Boże, zameldowania, więc olewam możesz, bo nie chcę mieć sytuacji jak wczoraj, że po prostu w panice szukam, jak dojechać, jak znaleźć trasę, więc wbijamy z hotelu z powrotem na pętlę i z powrotem na szutry. <laughs> Niesamowite. Ale hotel ma dobrą lokalizację w tych ogonkach, bo jak widzicie, od razu przy pętli mam. Pewnie da się jakoś to skrócić, bo ja szedłem dookoła, ale no fajnie, fajnie. O, i tam jest mor od razu. I jakiś wiadukt. Ja tu chcę wyłączyć kamerę, a to same atrakcje. No właśnie to jest duży plus Mazurskiej Pętli, że jak ktoś lubi hehe klimat Mazur, no to to jest super. Tylko nawierzchniowo nie jest już tak super, jak widzicie.
No cześć, witam Was kolejnego dnia. Trochę gardło mi zajechało. Teraz zauważyłem, bo oczywiście sam do siebie nie mówiłem. Okej, to tak. Dzisiaj lecę dalej, tak jak wspominałem w ostatnim filmie. Mam nadzieję, że mi ubrania doschną, bo trochę nierozważnie wyprałem, ale no z drugiej strony były takie w piasku. Ogólnie ta mazurska pętla rowerowa powinna się nazywać mazurską piaskownicą rowerową, w mojej opinii. Poczytałem trochę o trasie i <laughs> wziąłem na start najtrudniejszy odcinek trasy, bo między Rynem a Węgorzewem no, wszyscy narzekają na piaski, tarkę i tak dalej, a do tego doszedł wiatr z prędkością, jak sprawdzałem, 40 km na godzinę w twarz, więc no trochę wiało. No, mam nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej, już mam lepszy humor. No, ten wczorajszy dzień to mnie totalnie zmiótł, tak szczerze mówiąc. Pierwszy raz coś takiego mam. Kibelek. Dobra, to lecę na śniadanie.
No kurczę, ale tutaj znaki to są tragedia momentami, bo albo są za zakrętem, albo długo przed i mogą zmylić. Wydaje się, że trzeba tutaj skręcać, a to dopiero na kolejnym. Więc wgranie śladu dużo to daje. Póki co trasa do Giżycka jest super. Gdzie były te trasy wczoraj? Cały czas tarka, a tutaj proszę, kolejny dzień wypoczęty, więc Mazurska Pętla Rowerowa postanowiła mi zaserwować drogę. I to jest jeden z powodów, dlaczego nie polecałbym całości trasy rodzinom z dziećmi. No jest ruch tutaj. Akurat teraz jest sobota rano, końcówka czerwca, więc teoretycznie mógłby się zaczynać sezon. Ale łatwo sobie można wyobrazić, co się tutaj dzieje w szczycie sezonu na trasie do Giżycka. No akurat ten odcinek nie jest optymalny. Wczoraj każdego, kogo mijałem, to był zmordowany, a tutaj mijam już którąś grupę rowerzystów i uśmiechnięci, dzień dobry, bardzo miło. Nawet ktoś na szosie, już chciałem powiedzieć szosowiec, jakby to był inny gatunek ludzi, powiedział do mnie, no cześć. Widać, że po prostu nawierzchnia zmienia ludzi. Tu Giżycko. No, MOR jest za niecały kilometr, a jakieś 8 kilometrów temu był wcześniejszy MOR. Oho. Pamiętacie, co mówiłem o rodzinach z dziećmi? No, ale widzę, że tych morów jest więcej po wschodniej stronie i to zdecydowanie więcej. Na zachodniej jeszcze ich brakuje. Więc to jakiś tam plan do rozbudowy przyszłej. Tutaj chyba miał być ten obrotowy most w Giżycku i chyba jest w remoncie. <laughs> O kurde, największa atrakcja chyba.
Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. No, miałem sobie oszczędzić wieże widokowe, pędzić, ale jak zobaczyłem tak dużą, <laughs> to nie mogłem się oprzeć. W sumie nie jest jakaś gigantyczna, ale jest spora w porównaniu z pozostałymi, które tu widziałem. A zaraz wam pokażę widok. No, a tak wygląda widok. A się zmachałem. Ale może być, co nie? Całkiem niezły. Oczywiście już popisane. Infrastruktura jest nowa, ale ludziom to nie przeszkadza. No, dramat. Na przykład tutaj. Wszystko popisane. Nic nie może być ładne, nic. <laughs> No nic, nie przedłużam, schodzę. Koniec krótkiej przerwy i lecę dalej. Na wschodniej części szlaku bardzo często widać te żółte barierki, które są znienawidzone <laughs> przez rowerzystów. Wiadomo, że one pewnie mają funkcję taką, żeby być widocznym, żeby nie wjechać przez przypadek. Ale po co one istnieją, to ja nie wiem. Póki co mam wrażenie, że Rydzewo, Boże Rydzewo, jesteśmy w Rydzewie, ale mam wrażenie, że wschodnia część Mazurskiej Pętli Rowerowej jest o wiele bardziej cywilizowana. No mamy przynajmniej jakieś sklepy, mamy jakąś infrastrukturę.
To wyjeżdżam z jednego moru, a kolejny jest za 14,5 km. No to pokazuje, jak wschodnia część trasy jest zadbana, a jak zachodnia zaniedbana. No warto nadrobić zaległości. Nie tylko w kwestii nawierzchni. No już kilka kilometrów tak na otwartej powierzchni jadę. Nawierzchnia jest, no jak widzicie, taka sobie. Albo tarka, albo kamienie. No rozjeżdżony jest. A ojejku, ale aż tęsknię za tymi lasami, bo tam to chociaż był ten cień. A tutaj w pełnym słońcu jechać, no nie jest łatwo, głowa się grzeje. Ciężko myśleć. Dlatego te lasy to jest super rzecz tutaj. Uhuhu, ale było. No i to jest zdradliwe na pętli mazurskiej, czyli takie zjazdy, wydaje się, że super, a na koniec, na samym dole czeka cię usypany piasek. Ajajaj, no muszą to poprawić, muszą. Łatwo się wywalić w takich momentach. Kostka brukowa, tego nie było jeszcze. O, koniki. Na Okartowie jeszcze piękne jezioro. Zatrzymam się na chwilę. O, tam jest jakiś wiadukt. No, szkoda, że nie widać.
Z bólem serca minąłem Orzysz. To było 9 km w jedną stronę, więc razem 18. Niby nie ma tragedii, ale no, może kiedyś, jak podjadę do Rucianych, zobaczę, ile to jest na rowerze w jedną stronę do Orzysza albo z Pisza. No bo z Pisza wiadomo bliżej, ale z Rucianych może być ciekawsza trasa. Czytałem wczoraj, że odcinek właśnie już za Orzyszem Mazurskiej Pętli Rowerowej jest atrakcyjny. Atrakcyjny pod kątem nawierzchni. No to się okaże, czy za Orzyszem ktoś miał na myśli odcinek ten, którym jechałem, czy ten, którym dopiero będę jechać. Bo ten, który jechałem, to na pewno był lepszy niż to, co wczoraj. Mimo paru kilometrów tarki, to i tak było dużo lepiej. Więc zobaczymy. Trzymam kciuki, żeby było jeszcze lepiej, bo jest pięknie. No faktycznie za Orzyszem jest lepsza infrastruktura, bo mamy tutaj szczere pole, a jest poprowadzona droga i to świeżutka. Jest szansa, że będzie to no, na całości tego szlaku. Byłoby fajnie, ale wiadomo, że to koszt, to czas, to pieniądze. Koszt już mówiłem, ale pieniądze muszą wybrzmieć. Więc no, nie liczyłbym, że w najbliższej przyszłości zobaczymy coś takiego na całości. Ale trzymam kciuki. Nie wiem, czy powinienem chodzić po tym moście, bo na wjeździe było napisane, że ma nośność 7 ton. Jestem właśnie za miejscowością Kwik. I tutaj jest taki mościk ciekawy. No ciekawe, ciekawe. Nie mam pojęcia, dlaczego on jest, ale wygląda spoko. Tutaj z drugiej strony też coś mamy, jakąś rzeczkę.
Muszę rozprostować kości, bo trochę tyłek boli. Jednak te 2 dni jazdy pod rząd, 150 km, robi swoje. No i przez to, że jest dużo piachu, to łańcuch pewnie też to średnio znosi, ale to już nic na to nie poradzę. Lecę dalej, a przede mną Pisz. No to robi wrażenie, te drzewa, ta natura. No to jest chyba najlepszy odcinek tej trasy, czyli od Orzysza, bo mijamy śniardwy, mijamy piękne lasy, pola i wszystko po znakomitej nawierzchni, no sprzyjającej jeździe nawet rodzin z dziećmi, więc jak odcinek od Pisza jest ok, praktycznie do samego miasta, no to myślę, że można go polecić. O Jezu. Ciekawe, jaką on ma nośność, ale jakoś dałem radę. I wracamy na piękne szlaki. Postanowiłem sobie zrobić przerwę na przystanku autobusowym, bo moru nie mogłem znaleźć. I to jest o tyle zabawne, że prawdopodobnie już nigdy tego przystanku nie zobaczę. To jest urok takich tras. Być może kiedyś jednak wrócę na tę trasę, kto wie. A miejscowość jest jakaś malutka, zapomniana, więc szybko coś zjem i lecę dalej. Faktycznie od Orzysza to są same asfalty premium. Znaczy są pojedyncze odcinki, gdzie trzeba przejechać się lasem albo jakieś tam 500 metrów leśną ścieżką lub piaszczystą, nieutwardzoną, ale to i tak jest luksus. Jezu. Nie no, wschodnia część to jestem fanem. Prawdopodobnie nie będę już jechać tą zachodnią częścią. Oho, i jak pochwaliłem, tak w piasek, ale tutaj jest jeszcze elegancki. Taki to bym chciał mieć tam.
Ja mam pytanie do tego, co planował Mazurską Pętlę Rowerową. Czy ty jesteś normalny? Kamienie. Dlaczego kamienie?